Witam Państwa bardzo serdecznie, zapraszam w poranku z wampirem! O, niestety mój gość opuścił nas, zdenerwował się, nie udźwignął ciężaru całej zabawy. Zadałem mu na początku bardzo oczywiste pytanie, takie z typu stereotypowych, jak często się onanizujesz. On do mnie powiedział, no, no, no. A ja powiedziałem, no, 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 to dosyć często. A on do mnie, zaraz wam przeczytam zaraz, to przekracza wszelkie granice. Powiedziałem, no, no to dużo, no to dużo. W tym wieku to myślę, że to bardzo dużo. A jak zaczynałeś? Ponoć od małego. On mówi do mnie, to skandal. Ja mówię, no, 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 niech się pan nie denerwuje, przecież to wiadomo, że wszystko w tym wieku zaczyna się od małego, ale widzę, że panu nie leżą te pytania. A propos leży, słyszałem, że w tym momencie mój gość wyszedł, <laughs> więc nie mając innego wyjścia postanowiłem stworzyć bohatera ogólnego, jeśli chodzi o polską rozrywkę, przede wszystkim jeśli chodzi o polskie kino i za moment zobaczycie Państwo wywiad z uniwersalnym artystą, aktorem polskiego świata kina. A więc witamy średnią krajową polskiej gwiazdy świata kina. Nazwiska nie zdradzę, bo nazwiska akurat nic Państwu nie powie, bo tych nazwisk jest wiele. Witamy serdecznie bardzo pana. No sprawę. Tak, was wszystkich zabijam. <laughs> Fantastycznie. Proszę pana, powiedział pan, że w jednym z wywiadów zresztą, że ten żyje, kto mało pije. Ja tak powiedziałem. Proszę pana, pan źle zrozumiał intencje, które przyświecały tej mojej wypowiedzi, bo chodzi o to, że nie ten żyje, kto mało pije, tylko ten żyje, kto pije jak mało kto. <laughs> Rzeczywiście, to zupełnie co innego. Przyznał się pan w ostatnim z wywiadów, przeczytałem, że jeszcze raz przeczytałem w wywiadzie, że przekręcił pan teściową. Proszę pana, absolutnie nic nie przekręcałem.
Teściowa, proszę pana, sama się przekręciła i jej wcale w tym nie pomagałem. Wychodzę z założenia, że należy pomagać teściowym i uważam, że każdy powinien myśleć o tym, że teściowa to jest ważna rzecz w życiu rodziny. Ostatnio, wie pan, brałem udział w dramacie mojego kolegi, którego... Przepraszam. Teściowa wyskoczyła z 10. piętra, wie pan, i okno się zacięło. Dlatego, wie pan, przepraszam, ja uważam, że teściową należy pochować z szacunkiem i honorami. Choćby nie wiem, jak się opierała. Tak, to bardzo ładnie z pana strony, ale słyszałem, że sprawiło to panu nie lada radochę jednak, że ona się przekręciła. Proszę pana, czy pan myśli, że jestem jakimś psychopatą, cyborgiem? Proszę pana, nawet o tym wtedy nie myślałem. Powiem panu szczerze, ja miałem dużo większe zmartwienia wtedy, akurat kiedy ona odejszła. Tak, a jakiego rodzaju kłopoty miał pan? Proszę pana, polscy badmintoniści przegrali z Emiratami Arabskimi 4-3. A, to rzeczywiście poważna sprawa. Proszę powiedzieć, słyszałem, że jest pan pieszczochem. A w szczególności lubi się pan ponoć przytulić do cudzych pieniędzy. Kto to panu powiedział? Proszę pana, u mnie nie ma pieszczot, jeśli chodzi o kasę. Kasa na stół albo... Wie pan, jaka jest sytuacja. Ja uważam, proszę pana, że w życiu są dużo ważniejsze rzeczy niż zarabianie pieniędzy. Dużo większe wartości. Na przykład jachty, biżuteria, złoto, samochody sportowe, domy rozpusty. Proszę pana, poza tym, wie pan, <clears throat> co jest ważniejsze w życiu od zarabiania pieniędzy? <laughs> A jest coś ważniejszego? W takim razie niech pan powie. Co na przykład? Proszę pana, od zarabiania pieniędzy dużo ważniejszą rzeczą jest zarabianie dużo większych pieniędzy. <laughs> <laughs> To filutek z pana, rzeczywiście filutek. A więc w tej chwili gościmy jedną z najznamienitszych, z najbardziej znamienitych, przepraszam, wypadkowych gwiazd, jeśli chodzi o gwiazdę polskiego kina. Za chwilę spotkamy się ponownie. Dziękuję bardzo. A więc witamy <laughs> ponownie naszą wypadkową gwiazdę polskiego świata kina. Proszę pana, czy to pan przypadkiem nie zgwałcił tej, nie powiem nazwiska, znanej aktorki na planie filmowym? Przypadkiem, proszę pana. Co znaczy przypadkiem? Oczywiście, że nie przypadkiem. Gwałty to moja pasja, proszę pana. <laughs> Aha, no nie pomyślałem o tym. Proszę powiedzieć, w takim razie ja nie bardzo rozumiem, to pan ją gwałcił, a w jaki sposób może? Proszę pana, zaproponowałem jej łóżko. No i powiedziała, okej, w porządku, nie ma sprawy. <laughs> To ja nie bardzo rozumiem, gdzie tu jest gwałt? Proszę pana, to był gwałt zadany estetyce prawdziwego mężczyzny. Czy pan, chyba sam pan wie, jak wygląda ta właśnie aktorka, nie powiem tu nazwiska. Czy ona jest taka brzydka, że aż dziw, że ogona nie ma, proszę pana. Że fruwać nie umie. Z nią pojechałem, pamiętam, kręciliśmy zdjęcia nad morzem. Rozebrała się na plaży, to powiedziałem, żeby się ubrała i wracała do hotelu. Bo przyjedzie Greenpeace i zepchnie ją do morza, proszę pana. Że jak z nią oglądałem film przyrodniczy, to sama mi mówiła, o patrz, patrz, jaki piękny dąb. Ja mówię, no, widzisz, widzisz? Taki dąb, żeby mieć taki obwód, to potrzebuje 300 lat, a tobie wystarczyły 3 tygodnie. No przecież nie ma o czym mówić, proszę pana. Gwałt, jeszcze raz powtarzam, wymierzony przeciw estetyce prawdziwego mężczyzny. Aha, to ciekawe. Proszę pana, w takim razie słyszałem, że jest pan utrzymankiem. <clears throat> Tak. Słychać? Dobrze. Jestem utrzymankiem, utrzymuję żonę i trójkę dzieci. Aha, to tak, a z tego co wiem, to ma pan kochanki, prawda? A może byśmy porozmawiali na temat tego, ile pan ma tych kochanek?
Proszę bardzo, nie ma sprawy. To mam dwie z pierwszego małżeństwa, trzy z drugiego małżeństwa, pięć z trzeciego małżeństwa. Kurczę, wie pan, no nie bardzo pamiętam, bo nie pamiętam, ile razy byłem żonaty, wie pan, także musiałby się pan spytać mojego kuzyna, on jest moim biografem, to on będzie bardziej biegły w te klocki.